Jeśli chcesz spędzić tu dużo czasu, rozważ podjęcie środków ostrożności. Na przykład usunięcie zęba mądrości czy wycięcie wyrostka robaczkowego. Tak na zaś. Nie ma tam absolutnie żadnych gadów czy płazów, a wszystkie ssaki lądowe zostały tam sprowadzone przez ludzi. Opadów deszczu nie zanotowano przez blisko dwa miliony lat, lecz mimo to znajduje się tu osiemdziesiąt procent zasobów słodkich wód świata. Antarktyda, najzimniejszy i najbardziej tajemniczy kontynent na planecie. Przez ostatnie stulecie ludzkość całkiem dokładnie zbadała jej powierzchnię, lecz wszyscy wiemy, że to, co najciekawsze, kryje się głęboko pod nią. Gdy naukowcy zdecydowali się zajrzeć pod warstwę lodu, to co odkryli zaskoczyło nie tylko zwykłych ludzi, lecz także samych badaczy. Co skrywa się głęboko pod ogromnymi taflami lodu? Przez długi czas naukowcy twierdzili, że pod olbrzymią warstwą lodu nie ma nic szczególnie ciekawego. Co najwyżej małe, rozrzucone garstki podlodowcowych wód gruntowych. Lecz oczekiwania badaczy z lat dziewięćdziesiątych zostały przewyższone. Jak się okazało, pod lodem Antarktydy jest całkiem duże jezioro. Ma około pięć tysięcy osiemset mil kwadratowych, czyli piętnaście tysięcy kilometrów kwadratowych, co oznacza, że jest około półtora raza większe od Cypru. Głębokość zbiornika osiąga cztery tysiące stóp, czyli ponad tysiąc dwieście metrów. To tylko tysiąc czterysta pięćdziesiąt stóp, czterysta czterdzieści dwa metry mniej niż w najgłębszym jeziorze na świecie, Bajkale. Jako że zbiornik ten został odkryty niedaleko rosyjskiej bazy polarnej Wostoku, jezioro też nazwano Wostok. Wielki staw znajduje się pod grubą powłoką lodu o grubości jedenastu tysięcy ośmiuset osiemdziesięciu sześciu stóp, trzech tysięcy sześciuset trzydziestu dwóch metrów. Dlatego badacze nie spodziewali się znaleźć nawet najmniejszych oznak życia w tak surowych warunkach. W końcu temperatura przy jeziorze osiąga minus sto dwadzieścia osiem i dwie dziesiąte stopnia Fahrenheita, minus osiemdziesiąt dziewięć stopni Celsjusza. Ciśnienie lodu przewyższa ciśnienie lodowej skorupy księżyców Jowisza, a światło słoneczne nie przedostaje się na powierzchnię jeziora. W dodatku stężenie azotu i tlenu jest pięćdziesiąt razy większe niż w zwyczajnych jeziorach słodkowodnych. Niewiele organizmów żyjących na Ziemi może przetrwać w tak niekorzystnych warunkach. Lecz naukowcy zdołali znaleźć życie w tak ekstremalnych warunkach. Było ono zupełnie niepodobne do tego, co kiedykolwiek widzieliśmy.
Badacze odkryli nowy rodzaj bakterii, którą nazwano W sto dwadzieścia trzy dziesięć. D N A tego organizmu jest identyczne jedynie w zaledwie osiemdziesięciu sześciu procent innych stworzeń na planecie Ziemi. Przez to, że jezioro było oddzielone od reszty świata przez kilka milionów lat, znalezione bakterie rozwijały się z dala od wszystkich żyjących na naszej planecie organizmów. Badacze odkryli później, że znajdowały się tam ślady około trzech i pół tysiąca gatunków organizmów żyjących w jeziorze. Ta liczba jest kwestionowana przez niektórych naukowców, lecz sam fakt istnienia różnych form życia doprowadził badaczy do bardzo ważnej hipotezy. Skoro takie jeziora są też pod lodem Marsa i księżycem Jowisza Europą, możliwe, że życie istnieje też tam. Przy okazji, Wostok nie jest jedynym podlodowcowym jeziorem. Williams i Ellsworth to dwa różne wielkie jeziora Antarktydy. Według Johna Priscu, profesora ekologii polarnej z Uniwersytetu Montana, liczba lodowych jezior może wynosić aż czterysta. Lecz nie wszystkie wnęki pod lodem Antarktydy są wypełnione wodą. Jedno z tych miejsc leży pod lodowcami Ziemi Marie Byrd. To rów Bentleya, który jest najgłębszym kontynentalnym punktem na planecie, niewypełnionym wodą w stanie ciekłym. Ma około ośm tysięcy dwieście piętnaście stóp, czyli dwa tysiące pięćset czterdzieści metrów poniżej poziomu morza. Podobnych odkryć dokonano za pomocą sensorów przestrzeni, które przeskanowały rzeźbę terenu Antarktydy wzdłuż i wszerz. Okazało się, że lód jest rozłożony bardzo nierówno. Lód wschodniej Antarktydy jest nieco grubszy, od dwudziestu pięciu do trzydziestu mil, czyli od czterdziestu do czterdziestu ośmiu kilometrów, a w zachodniej części kontynentu grubość lodu wynosi między dwanaście a dwadzieścia dwa mile, od dziewiętnastu do trzydziestu pięciu kilometrów. Taka różnorodność spowodowana jest tym, że pod lodem wschodniej Antarktydy kryje się cmentarz składający się z pozostałości starodawnego superkontynentu Gondwana. Naukowcy nazywają te pozostałości kratonami, czyli stabilnymi skalistymi rdzeniami kontynentów, które przetrwały setki milionów lat destrukcyjnych aktywności tektonicznych na Ziemi. Na wschodzie Antarktydy znajdują się co najmniej trzy takie kratony. Jeden z nich jest bardzo podobny do skał Australii, drugi do Indii, trzeci do dna morskiego. Być może te fragmenty połączyły się miliard lat temu, kiedy ukształtował się superkontynent Rodinia, lub pięćset milionów lat temu wraz z powstaniem Gondwany. W każdym razie kratony były częścią kontynentów ukształtowanych po zapadnięciu się Gondwany sto sześćdziesiąt milionów lat temu.
Naukowcy nie ograniczali swych badań do obserwacji z przestrzeni kosmicznej i postanowili wywiercić dziurę, aby lepiej poznać sekrety Antarktydy. Grupa badawcza użyła specjalnej wiertarki o długości dwóch stóp, sześćdziesięciu centymetrów, z gorącą wodą. Z tym narzędziem po sześćdziesięciu trzech godzinach ciągłej pracy naukowcy mogli wywiercić dziurę o głębokości siedmiu tysięcy sześćdziesięciu stóp, dwóch tysięcy stu pięćdziesięciu dwóch metrów. Następnie badacze zmierzyli ciśnienie wody i temperaturę lodu, jak i stopień jego deformacji. Dzięki temu naukowcy liczą na ustalenie ostatniego razu, kiedy pokrywa lodowa Antarktydy zniknęła i kiedy mogłoby się to zdarzyć ponownie. Naukowcy planują też wywiercić jeszcze kilka dziur. Jednak na Antarktydzie występują też dziury, które nie są działalnością człowieka. Kilka lat temu cały świat bał się wielkiej dziury o wielkości około trzech tysięcy siedmiuset mil kwadratowych, dziewięciu tysięcy pięciuset osiemdziesięciu trzech kilometrów kwadratowych. Była prawie dwa razy większa od stanu Rhode Island. Naukowcy nie widzieli tak ogromnej dziury od lat siedemdziesiątych, więc nie mogli od razu zidentyfikować przyczyny dziury nazwanej Wormwood. Jednak wkrótce znaleźli odpowiedź. Było to spowodowane cyklonem. We wrześniu dwa tysiące siedemnastego strumienie ciepłego i zimnego powietrza zderzyły się na południowym biegunie, co skutkowało powstaniem wirujących wiatrów osiągających prędkość siedemdziesięciu dwóch mil na godzinę, sto siedemnaście kilometrów na godzinę. Tak potężne turbulencje wywołały ogromne fale o wysokości pięćdziesięciu dwóch stóp, szesnastu metrów, które wypchnęły spore bryły lodu i tym samym utworzyły dziurę. W dodatku silny wiatr doprowadził ciepłą wodę do zimnego morza Łazariewa, gdzie znajdują się lodowe masywy. W wyniku tego lód zaczął topnieć, co przyczyniło się do powstania dziury. Wkrótce będzie sięgać trzydziestu siedmiu tysięcy mil kwadratowych, dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy ośmiuset dwudziestu dziewięciu metrów kwadratowych i będzie podobna do rozmiaru Irlandii. Torge Martin, meteorolog i modeler klimatu z Helmholtz Center of Ocean Research w Kielonii w Niemczech, uważa, że liczba cyklonów wywołujących dziury wzrośnie w przyszłości. Zarazem, biorąc pod uwagę zmianę klimatu, zamarzanie dziur będzie wolniejsze. Zatem topnienie lodu na Antarktydzie ulegnie przyspieszeniu. Jednak Diana Francis, specjalistka do spraw klimatu atmosferycznego, uważa, że nie powinniśmy się tego obawiać. Wręcz przeciwnie, tworzenie się tych dziur sprzyja lepszej cyrkulacji między oceanem a atmosferą, a dla antarktyckich zwierząt takich jak pingwiny czy foki daje nowe źródła pożywienia. Jednocześnie Francis nie zaprzecza, że duży rozmiar dziur wpływa na cyrkulację oceanu, więc może też prowadzić do globalnej zmiany klimatu.
Dlatego naukowcy będą kontynuować obserwacje z kosmosu, aby móc kontrolować stan lodowego kontynentu. Jedna z tych obserwacji miała miejsce w dwa tysiące dziewiętnastym roku i zdawała się dawać nadzieję. Naukowcy dostrzegli podobną do góry strukturę geologiczną, która oddziela zachodnią i wschodnią część Antarktydy. Ta granica chroni największy lodowiec Rossa na Antarktydzie przed ciepłymi wodami i zapobiega przedostaniu się wielkich brył lodu do oceanu. Gdyby nie ta linia podziału, tempo przedostawania się wód podziemnych z Antarktyki do oceanu wzrosłoby o dwadzieścia procent, co prowadziłoby do wzrostu globalnego poziomu morza o trzydzieści osiem stóp, jedenaście i sześć dziesiątych metra. Ale to niekoniecznie znaczy, że jesteśmy bezpieczni. W końcu obok ogromnego lodowca znajduje się kolejna dziura, która powoduje jego intensywne topnienie w letnich miesiącach. Dlatego możliwe, że kompletne stopnienie Antarktydy jest tylko kwestią czasu. Pomimo faktu, że Antarktyda leży z dala od większości z nas, nasza przyszłość jest całkowicie zależna od tego kontynentu. To osiemdziesiąt procent zasobów słodkiej wody na świecie, a jeśli trafi do oceanu, nawet najdalsze od Antarktydy miasta zatoną pod wodą. Jeśli chcesz film na ten temat, daj znać w komentarzu.